Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Przemierzając Appalachy w Fallout 76 możemy się natknąć na pewne wyjątkowe, niepasujące do obrazu sielskiej postapokaliptycznej Virginii Zachodniej miejsce. Jest nim Pałac Krętej Ścieżki, budynek swoim wyglądem przywodzący na myśl hinduistyczne albo buddyjskie świątynie. Czym jest, jaka jest jego historia, skąd w ogóle twórcom przyszło na myśl umieszczać coś takiego w grze? Obejrzyjcie do końca, a się dowiecie. Pałac Krętej Ścieżki położony jest w północnej części Bolesnego Podziału, na terenie pasma Gór Błękitnych. Wzorowano go na istniejącym w rzeczywistości Złotym Pałacu Prabhupada, zbudowanej w 1979 roku świątyni pamięci, zlokalizowanej na obszarze Nowego Vrindaban w hrabstwie Marshall w Virginii Zachodniej, międzynarodowej komuny założonej przez Bhaktivedantę Swami Prabhupadę, wisznuckiego Akardża, duchowego nauczyciela. Wisznuizm to odłam hinduizmu, którego przedstawiciele uważają Wisznu lub jego awatary za najwyższego Boga. Najpopularniejszą religią wisznucką jest kryszanizm. Bhaktivedanta Swami Prabhupada był założycielem Międzynarodowego Towarzystwa Świadomości Kryszny, pierwszej grupy wisznuckiej, której udało się zdobyć popularność na Zachodzie. Wróćmy jednak do świata Fallouta. Historia Pałacu Krętej Ścieżki była nieco inna. Miejsce to powstało z inicjatywy jegomościa imieniem Cyrus. Mężczyzna postanowił zaproponować Amerykanom drogę do oświecenia, duchową podróż ku transcendencji. Stworzył kult, który pomagał ludziom się rozwijać. Niestety pośród jego stada znajdowała się czarna owca.
Julian, to Cyrus. Tak, zaraz go wychujamy.
Najlepszy uczeń Cyrusa, Simon Gladwell, dostrzegł w sekcie okazję do zarobku. Jako kierownik biznesowy pałacu i przyjaciel założyciela miał nieograniczone możliwości. Zanim trafił do pałacu, znajdował się na życiowym zakręcie. Stracił pracę, odeszła od niego żona i był całkowicie spłukany. Stracił dorobek, na który pracował całe życie. Gdy już nie miał na nic siły, poznał Cyrusa, który pomógł mu zrozumieć, że wszystkie te rzeczy nie znaczą nic w porównaniu z ogromem wszechświata. Dotychczas pieniądz go napędzał, jednak po kilku miesiącach wszedł na ścieżkę oświecenia, o czym sam przyznał w pamiętniku. Z czasem Simon zaczął sobie uświadamiać, że potencjał Pałacu Krętej Ścieżki jest marnowany. Postanowił wprowadzić selekcję nowych członków. Od osób pragnących zostać na dłużej oczekiwano darowizn, po to by zmniejszyć koszta związane z funkcjonowaniem pałacu. Gościom oferowano minimalną obsługę i czyste miejsce do spania. Robiono wszystko, by ich zachęcić do wstąpienia na krętą ścieżkę. To wystarczyło. Simon wpompował gigantyczne pieniądze w kampanię reklamową. Program tymczasowych nowicjuszy działał bardzo dobrze, a kondycja finansowa świątyni była coraz lepsza. Simon uważał, że to najbardziej lukratywne przedsięwzięcie, w jakim brał udział. W końcu zrozumiał, że rozpoczął wędrówkę w pałacu po to, by szukać oświecenia. Ale po co ono komuś, kto właśnie znalazł sposób, by stać się obrzydliwie bogatym? Odezwała się w nim jego wcześniejsza natura.
Cyrus był szczęśliwy, przepisując swoje konta bankowe na przyjaciela. Dzięki temu mógł wyzwolić się z kajdan komercjalizmu i skupić na ostatecznym celu, jakim było duchowe spełnienie. Simon natomiast dwoił się i troił, by wymyślać coraz to nowsze sposoby, by wmawiać ludziom to, co chcieli usłyszeć i by uśpić czujność mentora. Opracował m.in. oferty dla par, weekendowe oświecenie, Nirvana Deluxe, tygodniowe rozkosze oraz miesięczną astralną ucieczkę, cokolwiek by to nie znaczyło. Jednym z pomysłów Simona było zainstalowanie duchowej wentylacji, którą rozprowadzono medytacyjny gaz. Mężczyzna nie miał pojęcia, jaki jest jego skład, ale nie przeszkadzało mu to wtłaczać go do pokojów mieszkańców pałacu. Jak przyznawał, dzięki temu zaoszczędzał na jedzeniu i wymianie pościeli, ponieważ naćpani kultyści całymi dniami potrafili nie opuszczać swoich kwater. Stworzył samonapędzającą się machinę. Sprzedawał także holotaśmy z sesjami medytacyjnymi. Były one dosłownie o niczym. Niestety nie wiemy, jak dokładnie Cyrus wyobrażał sobie drogę do transcendencji. Doktrynę jego kultu poznajemy jedynie z perspektywy Simona, która stanowi wypaczenie ideałów założyciela mającego dobre intencje. Sekta obchodziła różnego rodzaju święta, takie jak zimowe przesilenie. Jej członkowie nosili wtedy niebieskie wstążki, obsypywali swoje włosy brokatem i malowali arbuzy. Ważnym elementem ich wierzeń było współistnienie z naturą i pacyfizm. Często pląsali nago po ogrodach, spędzali całe dnie w lesie, medytowali i odurzali się różnego rodzaju substancjami psychoaktywnymi. Pałac przetrwał Wielką Wojnę w stanie nienaruszonym, a kultyści okazali się być twardsi, niż by się wam mogło wydawać. Zyskali szacunek części bandytów ze szczytu świata, nawiązali stosunki z jednym z gangów i prowadzili z nim wymianę handlową. Sekta zniknęła w niejasnych okolicznościach. Pewnego razu wysłannik bandytów zawitał do pałacu Krętej Ścieżki, dzień po ostatniej wizycie, i zastał go całkowicie pusty. Nie wiadomo, co się stało z jego mieszkańcami. Podejrzewano, że mógł stać za tym gang kanibali ze szczytu świata, jednak trop okazał się fałszywy. Być może Cyrus i reszta osiągnęli transcendencję i zjednoczyli się z wszechświatem. Kto wie. Gdyby mnie ktoś spytał o zdanie, odpowiedziałbym, że związek z tym mógł mieć gaz rozprowadzany w świątyni. Po atomowej apokalipsie i zniknięciu kultystów w pałacu Krętej Ścieżki zamieszkali nowi lokatorzy. Bandyci Mergi McClintock, a po tym jak przyszła plaga, gule, supermutanci oraz spaleni. Świątynia przechodziła z rąk do rąk. Czasami spotkać można było w niej przedstawicieli Krwawych Orłów. Z miejscem tym związane jest jedno z zadań wątku głównego Fallout 76. Dodatkowo cyklicznie odbywa się wydarzenie Medytacja Prowadzona. Znajdziemy tam wiele ciekawych przedmiotów. Figurki Vault Boya, magazyny, rdzenie fuzyjne, a także plany i receptury. Być może w przyszłości cała zawartość związana z pałacem zostanie rozszerzona. Lokacja składa się z dwóch głównych sekcji. Pałacu wraz z dziedzińcem oraz sztucznego jeziora na południu, na którym znajduje się kilka altan oraz platform połączonych drewnianymi mostkami.
I to by było na tyle, drodzy widzowie. Dziękuję wam bardzo za to, że wpadliście. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.